Cześć dzieci! Tu Karolina.
I Magda. Dzisiaj zabierzemy Was w psią przygodę.
Bo wiecie co? Mam w domu wspaniałych przyjaciół. Ze mną w domku mieszka Samojed, który ma na imię Kobi. Jest białym, ślicznym, puchatym pieskiem.
A mój to wesoły piesek rasy Bichon. Ma na imię Enzo i bardzo lubi się przytulać.
Kobi to duży pies i wygląda jak biały niedźwiadek. Buźka, jak widzicie, jest zawsze uśmiechnięta i Kobi wygląda, jakby był zawsze szczęśliwy.
A czy Kobi lubi bawić się na zewnątrz?
Tak, bardzo, ale szczególnie lubi bawić się zimą. Niskie temperatury dla Kobiego są najlepsze. Wtedy skacze w śniegu jak zając. A wiecie, że Kobi nawet czasami pomaga odgarniać mi śnieg swoim noskiem.
A Enzo jest malutki i bardzo mięciutki, jak biała kuleczka z waty cukrowej. Lubi wskakiwać mi na kolana i zasypiać przytulony.
A czy Enzo ma jakąś ulubioną zabawkę?
Tak, jego ulubioną zabawką jest mała kosteczka, którą zabiera ze sobą wszędzie. Czasem chowa sobie ją nawet pod poduszkę, jakby to był jakiś bardzo ważny, tajny skarb.
O. Drogie dzieci, pamiętajcie, że pies nie jest zabawką. O pieska musimy dbać. Musimy dawać mu jeść, pić, chodzić z nim na spacerki, czesać go i przytulać.
Musimy też zwrócić uwagę, w jaki sposób mówimy do piesków. Enzo na przykład bardzo lubi, żeby mówić do niego takim spokojnym głosem. A jak jest z Kobim?
Tak, to prawda. Pieski czują nasze emocje. Kiedy ja jestem szczęśliwa, mój Kobi też jest szczęśliwy. Czuje moją radość.
A czy Wy macie w domu jakieś zwierzątko? Może pieska, kotka albo rybki?
Jeśli tak, napiszcie nam, jak nazywają się wasze zwierzątka i co one najbardziej lubią robić.
Czekamy na Wasze odpowiedzi.
Kobi jest samojedem. Jest to rasa psów, która pochodzi z Syberii, czyli z bardzo, bardzo zimnego miejsca. Samojedy są psami bardzo inteligentnymi, ale też bardzo upartymi. Jak są małe, potrzebują specjalnych szkoleń. Kobi jest psem bardzo energicznym, to znaczy, że potrzebuje dużo ruchu. Codziennie musi chodzić na spacerki, biegać, bawić się. Wtedy jest naprawdę szczęśliwy.
Kobi uwielbia bawić się, uwielbia kłaść się na swoich pleckach i uwielbia, kiedy głaskamy go po brzuszku. Jest wtedy naprawdę szczęśliwy. Wiecie, że na Syberii ludzie wykorzystywali włosy samojeda do robienia odzieży. Można było zrobić z jego włosów skarpetki albo mięciutki sweterek. Samojedy są doskonałymi pieskami rodzinnymi. Uwielbiają zabawy z dziećmi. Są bardzo cierpliwe, a też bardzo troskliwe dla dzieci.
You're my best friend, my loyal guide. In every storm, you're by my side. When I'm feeling down, you're my light. You bring me joy, make everything right. When the world feels heavy and I can't stand, you lift me up with a gentle hand. With every bark and playfully, you keep my heart, my soul, my spirit deep. You're my best friend, my Lord.
Enzo to piesek rasy Bichon Frise. Rasa ta była uwielbiana przez królów i królowe. Pieski te mieszkały razem z nimi na dworach królewskich. Miały nawet swoje własne poduszki. Często też były malowane przez artystów. Pewnie widzieliście takie pieski na wielu obrazach. Dawno, dawno temu, w XVII, XVIII wieku we Francji takie obrazy były bardzo popularne. Królowe uwielbiały się z nimi pokazywać. Więc jak kiedyś zobaczycie taki obraz, będziecie już wiedzieć, co to za rasa. Rasa ta była również uwielbiana przez żeglarzy. Często zabierali je na swoje morskie podróże, ponieważ te pieski świetnie polowały na szczury, które czasem można było znaleźć na statkach. Są to pieski zwinne, szybkie i zawsze czyste. Sierść biżonów jest biała, bardzo delikatna i ich włoski są kręcone. Trzeba o nie bardzo dbać, czesać je i zabierać często do fryzjera. Trzeba obcinać im te włoski, bo inaczej porobią im się kołtuny i nie będą już tak ładnie wyglądały. Pieski rasy Bichon Frise to wyjątkowe pieski pod wieloma względami. Wiecie, że pieski te nie mają typowego psiego zapachu, nawet jak się zmoczą. Dodatkowo są to pieski, które polecane są bardzo dla osób, które mają alergię na psy i nie mogą mieć piesków w domu. Bichon Frise to pies, który nie traci sierści, dlatego może on mieszkać z właścicielem, który ma nawet alergię na psy.
Bichon to pies, który uwielbia być blisko swojego opiekuna. Uwielbiają się przytulać, są bardzo wrażliwe i troskliwe. Są świetnymi kompanami dla dzieci.
You're my best friend, my loyal guide. In every storm, you're by my
Jeśli marzysz o piesku, może właśnie ta rasa jest idealna dla Ciebie. Kochani, jak ma się pieska, trzeba z nim oczywiście wychodzić na zewnątrz. Piesek potrzebuje pobiegać, potrzebuje wyjść na spacer. Zawsze pamiętajcie, żeby w takich sytuacjach mieć pieska na smyczy.
Pamiętajcie też, żeby na każdy spacer zabrać ze sobą specjalne worki, bo kiedy wasz piesek zrobi kupkę, musimy po nim zawsze ją posprzątać.
Dobrze jest również pamiętać o tym, szczególnie w gorące dni, że wasz piesek będzie prawdopodobnie spragniony, czyli będzie chciało mu się pić. Zabierzcie ze sobą butelkę wody i najlepiej taką podróżną miseczkę. Nie zajmuje ona dużo miejsca, jest lekka. I zobaczcie, naciskam. Możemy ją rozłożyć. Nalejemy wody.
A nasze pieski na pewno się nią poczęstują. To jest bardzo ważne, aby mieć ze sobą miseczkę. Kochani, dbajcie o swoje pieski, bo są one naszymi prawdziwymi przyjaciółmi. Dziękujemy, że byliście z nami w tym odcinku i że poznaliście nasze cudowne pieski Kobiego i Enzo.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Pa!
Dwa białe pieski wesoło biegają, skaczą, merdają i świat odkrywają. Jeden to Enzo, malutki jak chmurka, drugi to Kobi, radosna figurka. Hał, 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 hop, sa, sa, dwa pieseczki, radość gra. Biegną razem w kółko gonią, uszka w górze czasem broją. Hał, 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 hop, sa, sa, dwa pieseczki, radość gra. Biegną razem w kółko gonią, uszka w górze czasem broją. Enzo uwielbia daleko wędrować, Kobi zaś kocha się w trawie schować. Gdy razem wariują, szczekają nieznośnie, a ich ogonki merdają radośnie. Hał, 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 hop, sa, sa, dwa pieseczki, radość gra. Biegną razem w kółko gonią, uszka w górze czasem broją. Gdy łapka zaboli i smutna jest minka, Kobiego przytuli pani Karolinka. Gdy Enzo ze strachu ogonek podkuli, to pani Madzia też go przytuli. Wieczór już blisko, zmęczone już pieski kładą swe główki na kocyk niebieski. Śnią o zabawie, o skokach wesołych, jutro znów zrobią wyścigi do szkoły. Hał, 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 hop, sa, sa, dwa pieseczki, radość gra. Oczka mrużą, łapki chowają, cichutko chrapią i w snach hasają. Hał, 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 hop, sa, sa, dwa pieseczki, radość gra. Oczka mrużą, łapki chowają, cichutko chrapią i w snach hasają. Enzo i Kobi to nasi przyjaciele, z nimi każdy dzień jest pełen radości. Do szczęścia tym pieskom nie trzeba tak wiele, czasami to tylko dwie pyszne kości.